Agro Kojot prezentuje.
Puerto Rico, let's go amigos. I know many places we can visit, many people. Costa Rica, there are some chicas. We need some pizza, tacos, chili, feta, mishka, mika. LA, Miami, come everybody. Let's shake it, pizza, New York, Porto parties in Aruba. Oh, Honolulu, Big Bad Bulu, chciał śpiewać z nami pitu, spieprzaj ciulu. Everybody, and move your body. Just come to me, come to me. Everybody, and move your body. You gotta see, you gotta see. Everybody, and move your body. Have fun for free. Everybody need. Everybody, and move your body. All is on me, all is on me, all is on me. Puerto Rico, let's go amigos. I know many places we can visit, many people. Costa Rica, there are some chicas. We need some pizza, tacos, chili, feta, mishka, mika. LA, Miami, come everybody. Let's shake it, pizza, New York, Porto parties in Aruba. Oh, Honolulu, Big Bad Bulu, chciał śpiewać z nami pitu, spieprzaj ciulu. Everybody, and move your body. Just come to me, come to me. Everybody, and move your body. You gotta see, you gotta see. Everybody, and move your body. Have fun for free. Everybody need. Everybody, and move your body. All is on me, all is on me, all is on me.
All is on me, is on me, is on me.
Że ciapaty spotkałem. Teraz jeszcze raz. Jak się prosto ustawisz, to on fajnie wchodzi. Jak bikosa się ustawisz, to on tak nie wbija, wiesz? Nie będzie. Staraj się prosto talerzówką, poprzeczną miał przyczepę chyba, żeby nie zazakręcać. Pomału robota idzie, ale to szkoda, że żniwa nie idą, cholercia. Ajajajajajaj, ajajajaj, ciągle pada. I siemanko panie i panowie w kolejnym nagraniu. Akcja talerzówka. Akcja talerzówka po jęczmieniu. Aktualnie Jakubek tutaj talerzuje ostatnie pole w tym rejonie i przemieszczamy się dalej. Jak widzicie, ładnie pada deszczyk. Przywiozłem mu obiadek. Jakubek sobie tutaj wsiądzie, zje. A ja dokończę to pole i przejedziemy na kolejną lokalizację. Ciągle pada, a Jakubek tutaj talerzuje drogi. Tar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 a. No, wyrówna się trochę, będzie prostsza. Panie i panowie, chwilowa zmiana operatora. Wcześniej Jakubek talerzował. Teraz go na chwilkę zmieniłem. Przejechaliśmy na kolejny kawałeczek.
I pomalutku działamy. Tutaj mamy góreczki na tym polu. Na pewno kamera to bardzo mocno wypłaszcza, bo tak jak ostatnio tutaj kombajnem jechałem, to jak montowałem film, to widziałem, że no tej górki w ogóle nie widać w kamerze. No jednak tutaj góreczka jest taka dosyć ciekawa. Piaszczysto-gliniasta. Tam na górce mamy glinę, tutaj na dołku mamy piach, tam znowu na górce mamy glinę. Pole sobie robimy w tak zwaną szagę. Na pewno to pole będzie jeszcze raz talerzowane, albo właśnie, albo będziemy siać poplon Pöttingerem, bo planujemy w tym roku nie siać gorczycy i grochu, tak jak to robiliśmy wcześniej rozsiewaczem, tylko posiejemy sobie facelię i rzepę. Ogólnie to zobaczymy, czy dostaniemy nasiona takie jak chcemy. Niby te nasiona są tutaj dostępne, to mam nadzieję, że nie będzie problemu. Ogólnie bardzo fajnie idzie. Gdzieś za godzinkę prognozują większe opady deszczu, to nie wiem, czy będziemy dzisiaj dalej talerzować. No ale jak nie dziś, to jutro. Pomału do przodu. Na pewno do końca tygodnia nie uda nam się nic pokosić. I tak to wygląda. W tym roku będą bardzo późno żniwa. Pomimo tego, że wjechaliśmy na koniec czerwca w jęczmień, początkiem lipca go skosiliśmy, pomimo różnych przebojów, awarii itp. Itd. To i tak udało się w miarę szybko to zdjąć. No tam jeszcze kawałeczek został tego jęczmienia nam, ale to już formalność, że tak powiem. No i w tym czasie na pewno wszystkie inne zboża nam dojrzały. A nawet już po tych deszczach, bo to niemało nam spadło, zaczynają robić się czarne. I zaczyna robić się ciekawie. Jeszcze może dwa słowa o nawigacji FJ Dynamics. Jak dla mnie spisuje się rewelacyjnie. Nic więcej nie chcę. To działa tak jak trzeba. Na pewno jakbym wsiadł do innych marek ciągników z oryginalną nawigacją, nie będę tutaj robił reklamy, ale no widziałem takie nawigacje, które są bardzo wygodne, bo tutaj jednak trzeba się w miarę prosto na tą linię ustawić i włączyć. Wtedy ciągnik nie kręci, nie szuka tej linii, tylko wjeżdża tak jak trzeba. Po prostu do pewnych rzeczy tutaj trzeba się przyzwyczaić i robić tak i też to działa. No wiecie jak jest, jak się człowiek do bardzo wygodnego przyzwyczai, to później ciężko na przykład taką nawigacją sterować. No mogę się tylko domyślać, że może tak być. Ale jak się nie miało w ogóle nawigacji, jeździło się tak na lusterko, a teraz włącza się to prowadzenie tym przyciskiem, nie potrzebuje żadnego pilota tutaj ani nic.
No właśnie, a propos pilota, joystick od rozsiewacza musimy jakoś lepiej przymocować, bo tak żeśmy go złapali i tak sobie na trytytkach <laughs> jest zamontowany. No ale to nic, tutaj wymyślimy sobie jakiś cybancik. Albo w ogóle gdzieś indziej go zamontujemy, ale powiem wam szczerze, że gdzieś indziej będzie ciężko, bo może nam tutaj przeszkadzać. Także raczej będzie trzeba łapkę tutaj wyciągać do tego sterowania naszym nowym nabytkiem. Miejmy nadzieję, że ta chmurka dzisiaj nas minie i da chociaż potalerzować. Bo powiem wam szczerze, że jak z tamtego pola przejechałem na to pole i zacząłem jeździć na tej górce, to nie wiedziałem. Już myślałem po prostu, że będziemy zjeżdżać z tego pola, bo naprawdę zaczął buksować nam na tej glinie. No, ale tak sobie wycyrklowaliśmy to pole, że starałem się tą największą górę brać w dół, żeby zjeżdżać na dół, aby nie brać tego pod górkę, bo jednak jakby nie było, ta talerzówka parę ton waży. Talerzóweczka parę ton waży i no jak jest glinka i jest mokro, to wiecie. On ogólnie podjeżdżał bezproblemowo, no ale po co mamy buksować, po co mamy męczyć ten sprzęt, jak możemy to robić troszeczkę delikatniej, nie na hardkorze. Nie no jak Tomek, kurde, oporowo przecież trzeba iść. Oporowo. Trzeba się kopać, trzeba grzebać tym traktorem. Kurde, to nie może tak być, że tak delikatnie wszystko idzie. <laughs> Ogólnie to sytuacja wygląda w ten sposób, że jakby dzisiaj nie popadało, to dzisiaj byśmy skończyli te talerzowanie po jęczmieniu, oprócz tego ostatniego pola, które jest niedokończone jeszcze, jeśli chodzi o koszenie. I tak tydzień za tygodniem leci, a my stoimy z koszeniem. Średnio mi się to podoba. No ale cóż, sierpień będzie z koszeniem, a wiecie jak w sierpniu jest. I jeszcze oprócz tego, że nam popadało, no to ten sierpień może być taki, że te rosy mogą szybciej nachodzić i też nie pohasamy. Tomek, suszarnię kupuj. I halę stawiaj. Ajajajajaj, dziewczonka. Puszczę dzisiaj totolotka. Puszczę dzisiaj totolotka. I mam nadzieję, że wygram. Trzymajcie kciuki. Ale by były jaja, jakbym wygrał, co? A puszczę, bo tak sobie trochę żarty robiłem, ale nie, specjalnie pojadę i puszczę totolotka dzisiaj. Dobra, ciśniemy, ciśniemy, panie i panowie. Dajesz, Mariusz, lekkie jest. Słuchajcie, ja kończę to pole pomału i uciekam do domu, bo widzę na horyzoncie chmurę. Sprawdziłem też na radarze, że dosyć sporo nam ma popadać tutaj. No i po prostu dalej nie będziemy dzisiaj działać. Zjedziemy do domu, posprawdzamy sprzęcik.
Jak to się mówi, jutro też jest dzień, a i tak nie będziemy kosić, i tak nie będziemy kosić. Na spokojnie. Można powiedzieć, że jakby była pogoda i by dało się talerzować, to jeden dzień talerzowania, ale na spokojnie zrobimy to sobie na 2 dni i będzie po temacie. Także dzisiaj już nie ma co cisnąć, bo no tak jak mówię, będzie lało, to nie będziemy się taplać w błotku. A nie ma też takiej potrzeby, aby tak ostro napierać, no bo jakby była taka potrzeba, to byśmy jechali w deszczu i nie patrzyli. Bo akurat talerzować w deszczu można, gorzej z koszeniem. <laughs> Nie no, wkosić też można. Tylko z jakim efektem? Także co, żniwa miały być pełną parą. Szybko zaczęliśmy. Jak to będzie dalej, czas pokaże. Także zjeżdżamy i widzimy się jutro. Tak to jest. Tak to jest. Jak w maju nie pada, w kwietniu nie pada, to pada w lipcu. I siemaneczko w kolejnym dniu zmagań. Wczoraj u nas spadło około 8 litrów deszczu na metr kwadratowy. Także fajny opad do kolekcji. Tam już nie wiem, <laughs> przestałem liczyć, ale to już tak będzie. Około 70 litrów u nas. Jakubek z rana pojechał sobie talerzować. Ja postanowiłem z Bartusiem i z Łukaszem wykorzystać tą fajną pogodę deszczową na to, aby powyrywać trochę chwastów w burakach. Gdzieś tam brzegami wlazła nam bylica. Na jednym polu, na drugim, na trzecim. Dzisiaj ogarnęliśmy jedno pole. Byłem tam przed chwilą z chłopakami, nawet nie mogę rąk jeszcze domyć po tej bylicy, bo nie miałem rękawiczek. No i prawie godzina 15, jadę po Bartusia i po Łukasza. Starczy tego dobrego na dzisiaj i jutro myślę, że na drugim polu taką samą akcję byśmy zrobili. I na trzecim i będzie zrobione. Na trzecim może troszeczkę więcej, bo gdzieś tam też lebiodka powyskakiwała. To fajnie by było to fajnie by było to trochę przerwać, no. O kurde. Tutaj mieliśmy bardzo dużo bylicy. Udało to się wyrwać od brzegu. To brzydko wyglądało. Bartusia już widzę na horyzoncie, a gdzie Łukasz? Bartek! Bartuś! Dawaj!
Piękna, dorodna lebiodka, piękna, dorodna bylica. No, deszcz pada, to se nie tylko buraczki rosną, ale też i chwasty. Jedz, Bartek, a nie teraz chwasty wyrywasz. Był czas na rwanie, teraz jest czas na jedzenie.
Bartek ma ADHD.
<laughs>
Nie.
Ale ja wiem, jakie jest nowe znaczenie słowa przyśpiech.
Jak?
Ja wiem, Bartuś, wiesz, jak tego być naprawdę mówię, bo wiesz, będę szedł, to wiesz, żeby nie pokazywać.
No.
No tak.
<laughs> Pośpiechy, a Bartek biegnie, tak? Rwij pośpiechy, a Bartek biegnie. Nie rwie, tylko biegnie.
Bartek to jak torpeda.
<laughs>
A no tak.
Rwij pośpiechy.
Sam powiedział, mam tak robić, to chuj.
<laughs>
Ja się, czy wiesz, jak wyglądają? Ale mówię, nie, dobra, sam będę szedł wyrywał.
Nie możesz mi pokazywać.
No, nie musisz mi pokazywać.
Bartek wszystko wie. Bartek, czego mówisz, że mam sobie dać spokój z dziewczynami?
Znałem się spokój. Myślałem, że sypierdolę.
Nie wywal tylko tych pierogów.
Myślałem, że sypierdolę.
Nie wolno bić dziewczyn. Bartek.
Jak mnie otworzyła?
Absolutnie.
<laughs> To jest inna bajka, nie?
No.
Uważaj, bo tam lata jakaś...
Wypierdalaj ten lotny.
Absolutnie, Bartek, nie można podnosić ręki.
A kolegę to mogę. <laughs>
Kolegę to możesz.
Wal po ryju ile wezie.
Kolegę to możesz.
Tam nie było widać na poprzeczniaku.
Nie, tak przeszedłem się kawałek teraz, tylko ten ale tak przeszedłem się tak.
Tak?
Tak na wysokości, no prawie słup.
To dobra, to jutro pojedziemy na Małkocin, a pojutrze na Storkówko.
No.
Chyba że, bo tam na Małkocinie będzie mniej niż tutaj.
Mówisz?
Bo to będzie tylko tutaj taki kawałek, tak, od brzegu.
No ten pasek, nie? Ten od słonia.
Ten pasek od no.
Chyba że tam poprzerywamy coś więcej jeszcze, nie?
No zobaczymy, bo tam może być od lasu to może nie tak bardzo, od tam, od tego drugiego lasu, poprzek szedł.
No.
Tam jak fajnie wszystko spłynęło, <laughs> bagienko.
Nas to... Woda stanęła.
No błotko jest takie, wiesz, nie ma wody,
No, no.
No a co, jak tu z 70 litrów już spadło na tym polu?
tak nie widać, ale błotko. Chłopie, tam paluszkiem wyciągałeś te. <laughs> I to takie <laughs> chyba...
No, 70 litrów gdzieś mamy około. Przynajmniej
Na tym polu tutaj,
No,
na tym polu, nie?
no.
bo to wiesz, tam wszystko jest tak, jak jest ta niecka, wiesz, ten...
No tak, bo wtedy było 30, później dopadała dycha to 40.
Jak nie więcej. No tam ponad 60 tu było, no i teraz gdzieś 15, 14 wczoraj.
No,
No.
Na tym
no to ładne.
To nawet i więcej będzie jak 70.
polu gdzieś. No.
No to dobrze.
Pierdalaj.
Tylko z jednej strony dobrze, <laughs> z drugiej strony nie pozwala wjechać w...
No tak, no żniwa, nie? Opóźniają się. No ale burak potrzebował tej wody.
No.
I jutro dalej akcja.
U Jakubka byłeś, czy? Nie, nie byłeś.
Nie, nie byłem.
A.
Nie byłem, bo przyjechał po bańki puste po oleju, wiesz? Jak ja przyjechałem, a byłem pod wiatą jeszcze w masku zamontować ten, siłowniczki
A. No. Te siłowniczki, no.
do chłodnicy.
No.
No i zanim zjechałem, to ten przyjechał po bańki. Obiad zdążyłem zjeść i...
A czekaj, ja je ważyłem?
Tak, ja je ważyłem 35 kilo.
A. Szykujemy się na powódź.
No.
No siema, mistrzu.
Siema, siema!
<laughs>
Witam prezesa.
Siema, siema.
Co tam?
Uszanowanie.
A, dobre rzeczy, te bednarki mi dołóż.
Co tam słychać?
Bo mnie wnuczki mnie oskubały z pieniędzy.
Nie masz emerytury już?
Daj spokój, Tomek, o emeryturze lepiej nie wspominaj. Dałem się w chuja zrobić.
Oj, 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 znowu?
O Jezu, na 500 się jebłem.
Znowu Mieciu?
O kurwa.
Jak?
Jak się jebłeś?
Gościu mi kurwa ożenił zegarek.
Ja.
Nie ten, kurwa, mam go, ja go nawet na rękę nie założę.
Podróbę jakąś.
Podróbę.
No i... a ty głupi żeś kupił. Ty lubisz zegarki.
No właśnie.
No, mam 4 chyba.
No właśnie. No. <laughs>
No.
Jeszcze mi się zachciało piątego.
Sikora, no.
Ładnie.
Kurwa, ona kurwa okra.
No i teraz musisz cierpieć, Mieciu.
No muszę cierpieć.
No.
Agata mówi, ojciec, co ty tam znowu kupiłeś? Patrzę na telefonie, 500 zniknęło. Ja już zmówiła w Stargardzie do mnie.
No to ładnie.
Byłem w Stargardzie, o Jezu.
Ja.
No dobra, Mieciu, my jedziemy, jak chcesz, to ci tam coś dam, małe, małe co nieco.
Narobiłem. No pomóż mi, kurwa, oskubany.
A my buraki ten, w burakach rwiemy chwasty.
Tam. No, najpierw byliśmy tam na Lubowie.
Byliśmy na Lubowie, jutro będziemy na Małkocinie.
Koło szkoły.
Chcesz przyjść pomóc?
Co? Ja się nie przewrócę, Tomek. <laughs> Ja się nadaję do buraku.
Nie no, damy spokój emerytowi.
No, ja się nie przewrócę.
No.
Ten tam Picasso maluje, kurwa, szopkę, kurwa, koło domu.
Picasso.
Który Picasso?
No.
<laughs> Dobra, Mieciu.
No,
Dobra, jedziemy, bo
Nie pij dykty.
cześć, cześć.
jedziemy Bartusi.
No, cześć Bartek, co?
No właśnie.
Jedziemy Bartego Mongołówka odwieźć.
A czego siedzisz na jego... Przegoń go do tyłu.
Ja taki...
Dobra, niech się siedzi.
Mam pozwolenie.
Aha, no to dobra.
No porozumiem ma.
Tylko tam nikogo nie bij na Sorkówku.
Ja mówię, ty...
<laughs> Dobra, na razie, panie Mietku.
Zaraz ja wyjdę ci.
Pewnie.
Jak to było w tym gazecie?
I co?
Jakby ktoś nie zrozumiał, to...
Mieciu, 4 zegarki ma, zachciało mu się piątego i na 5 stów się dał rąbnąć. Ja nie
Ja...
Ja pierdolę.
mogę. Ale typ.
Dobra, do jutra, nie?
Do jutra, Bartolini. Siemano.
Na halo.
Dobra.
Na telefonie. Tylko, którą ty szopkę robiłeś, ty?
Poczekaj.
Tamtą.
No, otwieraj.
To małą.
Tamtą?
Tamtą.
I dobra, jadę Jakubka zmienić, bo musi się ewakuować do chałupy. Ja już to pole skończę, już tutaj widzę niewiele zostało. I będzie fajrant na dzisiaj.
Hello, ladies and gentlemen. Wielka cholera. Wiesz, ja to...
Pizdę masz czystą!
A, na zdrówko ci.
No.
A, myłem dopiero. <laughs>
No. Halo, halo. To już tutaj mogłeś to skończyć i zjechać. <laughs> Dobra. Przesiadka.
Na litość boską.
No patrzę, czy wszystko mamy na miejscu.
Bo kupiłem niedawno, wszystko było gita.
No dobra, Kuba, jedź.
Tam ogólnie poprzeczniak, nie wiem, czy będziesz robił teraz. Bo tu jeszcze jeden przejazd się taki zrobi potem.
Dobra, zobaczę, się pobawię.
Tam zróbka jest. A ogólnie to jest dobrze, nie? Pod takim kątem.
Bardzo dobrze. Chwila, moment i będzie koniec tego pola. I będzie ogólnie koniec talerzowania po jęczmieniu, oprócz tych pasków, które musimy dokosić. I teraz tylko czekać, aż wyschnie. Ale jutro ma znowu padać i prognozują około 10 litrów znowu nawet. No i dobra, bo mam mało procent baterii w GoPro. Także ja myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Jak zwykle zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał. Wszystkiego dobrego, na razie, cześć i do następnego.
O.
O. Ho, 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 ho. Wakacje? Wakacje u pana Tadka?
Albo na tym wypisie nie zasięgu nie mam jak na Pyrzyckim.
Nie mam miarki na tamtym polu.
Tam gdzie byliśmy, czy...
Małkocin Lubowo.
Aha.
Ogólnie czekaj, bo wczoraj nie było takiego opadu na Storkówku, tam było chyba 2 litry wczoraj wylałem. Dzień wcześniej Julita wylała litr. No to mamy 3, a tu spadło około 14.
To z 3.
No to tam było więcej, wcześniej padało więcej. To ja myślę, że w lipcu na tych polach buraków Lubowo i Małkocin mamy około 80 litrów, nie?
No bo wczoraj coś Julita mówiła, że 60, no.
A tutaj mamy 60.
No jeszcze dolicz teraz, jak nie wiem, czy tam poszło, tak wiesz. No raczej tam poszło, kurwa, stamtąd.
Ta, ja myślę, że podobnie teraz popadało, nie? To mówię, tam mamy około 80 litrów, tu mamy 60.
No. No to już jest ładnie.
Na buraki jest bardzo pięknie.
Tak.
Najgorzej, że wszystkie zboża stoją, nie? I coraz bardziej czarne się robią i to...
Rzepak, kurwa się. No.
O, chłopu nie dogodzi. Raz za sucho, raz za mokro.
A no tak. A no tak.
O, jest sygnał.
O.
Jest sygnał.
Słuchamy biznesmena.
Buenos dias, buenos dias, panie Tadku. Panie Tadziu, bardzo ważna sprawa.
No.
Dzwoni pan do tego biskupa, że starczy już tego deszczu.
Jeszcze raz.
Dzwoni pan do biskupa, że starczy już tego deszczu.
Dobra, dzwonię, ale jadę akurat do ciebie.
Tak? No to dobra. No to ja jestem na podwórku.
No, a jesteś tam.
Tak, no.
Dobra, jadę. Zaraz będę za jakieś 5 minut.
Dobra. Dobra, okej. Buenos dias.
Wszystko w trakcie.
W trakcie jest. Biskup trzeźwy? <laughs>
Zaraz będziemy dzwonić.
Chyba się... Co?
Aparaty mam, kurwa, słyszę.
A, to już lepiej. A gdzie te aparaty? Kurde, nawet nie widać, no.
Nie widać? No.
No. A. Teraz nie będziemy krzyczeć.
Znaczy, nie będziemy krzyczeć, to jest raz.
No.
Nasz papieroska. Dzień dobry, dzień dobry.
Gdzie te aparaty zobaczyć?
<laughs> Nie ma.
Pan ma do
Jest telefon do biskupa?
Okej, dobra, na razie. Czekam.
No i siemaneczko, jesteśmy w kolejnym dniu. Lecimy właśnie z Łukaszem po Bartusia. I będziemy działać dalej w burakach, aby przerwać tą bylicę. Troszeczkę lebiody i innych chwastów, które się tam nawiną nam pod rękę. I co chciałem wam jeszcze powiedzieć. Ogólnie pan Tadziu dodzwonił się do tego biskupa. Wszystko załatwione, tylko no ofiarę trzeba jakoś tam złożyć. <laughs> Także z panem Tadkiem w wolnej chwili się udamy tam do Szczecina, na plebanie. <laughs> I będzie dobrze. Mam ogromną nadzieję, że będzie dobrze. Teraz mamy tylko pytanie, czy Bartek już wstał, bo wczoraj troszeczkę na niego czekaliśmy. Wczoraj też za bardzo się nie dało przez te opady deszczu, no ale...
No, nie dało.
Bartolini! O, brat znowu biegnie po niego.
No nie wiem, wychodzili z szopki.
<laughs> Nie go budził. <laughs> Co, Bartek znowu śpi? Bartek znowu śpi? <laughs> No, załącznik z rana. Bartek, wodę tutaj macie gazowaną. Kurwa. <laughs> To tak sapiesz jak bubr.
Na razie.
<laughs> To co, lukniemy jeszcze ile tutaj spadło, nie?
No, no, no. Także od razu prezentuję się.
Dzień dobry panu! <laughs>
Czego mnie zatrzymujesz, jak ja ruszę, kurwa.
Co tam, Mietku?
Jadę do Agaty, bo rowery trzeba napompować, nie ma pompki, ja sobie taką kupię jakieś rowery, wiesz?
No.
Napompujesz, kurwa, i taką maszynkę, i taką, wiesz?
Zawiozłem chłopaków tam na Małkocin do buraków, nie?
Aha.
No. Lecę po Jakubka.
Po Jakubka jest?
No.
Nie masz drobnych nic?
Nie mam właśnie, drobne wszystkie syfonowi dałem.
A, dobra, no.
No.
Ja do Agaty.
Będę dzisiaj na Małkocinie tam po nich później, nie?
No to ja koło Agaty będę, nie?
Dobra, na razie.